Siemanko ludziska, z tej strony megnes. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie z Max dziewięć zero jeden, który ma już siedem tysięcy. Wow, on ma Franka, on ma Bibi. A m-, wczoraj dropnęła Bibi. Dołączył do mojego klanu. To fajnie, awansuje na S T członka. Tak, ładnie, ładnie. Jest. Bibi, dobrze. Gramy Bibi. Max dziewięć zero jeden, dobry gracz. Wow. Dzwoni do mnie. Przepraszam za krótką przerwę. No i gramy na duo. Kochani, no to chyba będę kampić. A to chyba nie jest dobry wybór. Zmarnowałem sobie trochę ulta. O nie! Ale trudna mapa. Będzie piąte miejsce, no. Nie ma szans. Czemu jak z Max dziewięć zero jeden to nawet to ani jednego winka nie zrobimy. Porobiłem ich prawie. Nie miejcie do mnie pretensji, tylko... <laughs> O kurczę, to, to ten Crow to jest taki nubek mały. No kurczę, no to to na pewno nie będzie już piąte miejsce. O nie! Maxi ma dziewięć. On się chyba nas... Naprawdę. Jak on mógł zginąć? dziewięć power cubesów. O kurde. O kurcze, o kurcze. <sighs> Plus dwa. Maxi chyba plus jeden. Tak? Chyba. Dobra, wy-, zmieniam zadymiarza Daryl. Frank! Epickie duo. Czekaj, epickie duo. Epickie duo. Epickie duo. Epickie duo. Epickie duo, dawaj, no, no. O, teamujemy się. <laughs> Bibi Frank. No przecież mam Bibi Franka, o co ci chodzi? Dobra, to będzie dobre. Epickie duo. Wow, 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 wow. O nie, ty Frank, Frank. Ty, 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 typie, typie, no. Ej, ej, ej. Tu już trzy power cubesy mamy. Pięć power cubesów. Chciałem powiedzieć. Osiem power cubesów! <laughs> No, siema, gitara, siema. Patrzcie, to jest win, no. Nie ma szans. Nie macie, nie mają inni szans z nami. O kurde, dobra, mają szansę i to dużą. O kurde! Nie, przegrałem to. dziesięć power cubesów i przegrałem. Koniec świata jakiś. To jest niemożliwe. Ej, no kochani, dziesięć power cubesów. Po co ja się do nich wbijałem? Takie nuby, a nie pokonały. Was porobię tutaj. Kurczę, porobić ich! <laughs> To jest Bruce i maniak! Razem. Dobra, my tego nie wygramy. My tego nie wygramy. Ej, no nie ma szans. No dobra, są szanse. Dzie- no, powinieneś mi dziękować, że tutaj ja zrobiłem wielką rzecz dla ciebie. O kurde, kur... dwadzieścia jeden power cubesów iść. Zmarnował. A! Wow. Ale to było kozackie. trzydzieści to w ogóle wbiłem. Nie teraz. Wow, no. A skrzyneczka jeszcze. Czyli mam to, bajkowe. E, kochani, skrzyneczka, wielka chwila. Czy coś dropnie? Eee, trzy gemy. No fajnie. dziesięć gemów już mam. LOL. No win. LOL, no win. <laughs> Jeszcze raz, dawaj, dawaj. To było coś pięknego.
Nie no, Win Frankie Bibi, Win Frankie Bibi. To jest najlepsze epickie duo, jakie ktokolwiek mógł wymyśleć. Znaczy nie wymyśleć, tylko bo to jest święta prawda. To jest epickie duo. Naprawdę, Penny mnie zabiła. Nie wierzę w to. Tak, w tym momencie bym już miał siedem Power Cubesów, a będę miał zero. Teraz y, spróbuj nie zginąć challenge. O! O kurde, spadła Penny. No, go pokonają. Do widzenia. Sio. Sio, ty, ty. Ojej, tu armatka, armatka. Kurde. Co? Co ten typ robi? To jest jakiś nubek chyba? On teraz się odłączy. A kto to jest w ogóle Max dziewięć zero jeden? Nie znam. No chyba kiedyś. Teraz nie będę. Powiedziałem mu, teraz nie będę. Bibi Barley. Hmm. Bibi, Bibi Barley. Może wygramy. Barley to jest kozacka postać, nawet przekozacka. Nie, Barley to w ogóle nie jest kozacka. Barley to jest przekozacka postać. Patrzcie no, trzy Power Cubesy, serio. Jak on Barleyem wytrwa więcej niż ja. O kurde. O nie! Prawie zginąłem, ale... No nie zginę, nie ma szans. O nie. Drugie miejsce, trzecie.
No weź Shelly. Znowu dzwoni. Przepraszam za kolejną y, króciutką przerwę. Tu B V C gra. O nie, Piperkę wziął. Przegramy to. Piperka i Brock. Nie, nie, wygramy. Ja kampię, ja kampię. Kochani, nie ma szans, że nie kampię. Bo jak nie będę kampić, to, to my to przegramy i będzie minus z milion pucharków. O kurde, Pam bez nazwy. To ona chyba ma dużo pucharów. Co? On umie grać Piperką. Bang. O nie. Ale pro... Fucker good. Jakiś. Ale tam dymy są na górze. O Boże, biedna. Co, ile ja mu zadałem? Kochani, myślałem, że my to przegramy. To będzie win. Największy na świecie win. Nie ma szans, że to nie będzie win. Gdzie on jest? Ej, no gdzie ty jesteś? Gościu! O, tam jest. Pami Piperka. Znaczy, jaka Piperka? Dynamajku. Na hita, ja, ja na hita mam tego Dynamajka. Dobra, ja, ja go tu, ja się z nim pobawię. Ja się z nim pobawię. Co on sobie myśli? Ty, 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 cwany. Cwaniaku. Cwaniaku! Teraz do nich podjeżdżam i zabijam na hita. Każdego. Nie będą, nie będę się taskać z nimi. Ha, brawo. Piperka na górze. Win. Brawo. Brawo my. Brawo my. <laughs> On dał gotowym. My to przegramy teraz. Nie no, pewnie wygramy. Ale wy to widzieliście, jak to epicko wyglądało. Mo... Oni chcą, żebym ja im zniszczył skrzynkę. Co?
Goście, którzy chcą, żebym im skrzyneczkę zniszczył, bo są nubkami. Kurde. Zero power cubesów, koniec świata. Oni mają jeden, oni mają bardzo dużo. O kurde. Mortis mnie zabił. Ej, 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 ej. Patrzcie, ona teraz ginie. Ona ginie. Beze mnie to Max jest nubkiem. On nie ma szans, on zginie. A nie, jednak nie, jednak nie zginie. Jednak to ten Dynamike zginie. Co bardzo dziwnie się stało. Jak Dynamike zginął. O kurde! Do Piperki. Do Piperki mojej podjeżdżaj kochanej. Znaczy do Maxa. Do Maxa Piperkowego. I mam ulta i co zatkała kakao. Kurde. Patrzcie, co ja teraz, koniec świata. Uci- nie no, uciekła i weszła. O! Epickie akcje ona zrobiła, wow. To będzie piąte miejsce jak w banku. Znaczy, mają jak w banku. No kurde, pokazałem się y, prosom i kudom i hakerom i maniakom. Dobra, to będzie na pewno nie... Aha, dobra, to będzie czwarte miejsce. Yy, dobra, on teraz nie będzie ze mną grać, bo ja go znam. Zawsze jak straci pucharki, to nie gra. Wywala, patrzcie. Patrzcie, Piperka odłącza. No, mówiłem. Taki chamski. Jeśli ktoś przegrywa, a sam jest nubem, to nie umie grać on. Dobra, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i cześć!